Piszesz na kartce sytuacje, w których było ci trudno w życiu, był lęk, była jakaś poważna zmiana w życiu, a ty sobie poradziłeś z tą sytuacją. I wypisujesz na kartce te sytuacje, w których normalnie wszystko dobrze poszło. Albo że coś fajnie ci się udało, mimo że myślałeś, że się nie uda. I wypisujesz to. I jak wypisujesz, się okaże, że tego jest dużo, a w trakcie wypisywania wzmacniasz takie poczucie własne, że sobie poradzisz. A już rozmawiamy? Rozmawiamy, tak? Wiesz co, w ogóle jest tak, że mieliśmy nazwać, może nazwiemy ten film, że to jest o człowieku podszytym lękiem. A Magda powiedziała, że właściwie to jest o tym, że lęk się podszywa. I to mi się spodobało, że lęk się podszywa w różne miejsca i w różne rzeczy. Tak się chowa jakoś tak, żeby go nie było widać, ale jest. No i czasem się objawia w takich lękach na przykład finansowych. Gdzieś tam, wiesz co, mam wrażenie, że człowiek jest taki, że ma różne tematy i są one rozczłonkowane tak i ten lęk gdzieś tam się tak wbija, wpija w różne miejsca, tak. I lęki finansowe też w to się wliczają. Właśnie finanse są w sumie dobrym takim przykładem poradzenia sobie z lękiem, dlatego że tam jest tak, że pieniądze przychodzą i pieniądze odchodzą. I że ty jako człowiek jesteś takim przepływem tych pieniędzy i pozwalasz im, żeby do ciebie przyszły i się cieszysz, jak przychodzą i cieszysz się, jak odchodzą, czyli jak sobie coś kupisz, jak z tych pieniędzy korzystasz i one to właśnie Ken Honda nazywa happy money. Ten przepływ i to, że pieniądze, które przypływają, są happy, mają być happy i ty jesteś happy z powodu tych pieniędzy i masz być happy, jak je oddajesz też. Tam jest też dużo o tym, żeby dawać innym, pomagać, ale też właśnie o tym przepływie i o takiej lekkości. I w sumie z lękiem też tak podobnie jest, z takim lękiem na przykład egzystencjalnym, czy lękiem o różne rzeczy takie, o które się boimy tak na co dzień. To też jest tak, że my mamy takie zadanie, żeby tak jakby przez nas przepłynęła jakaś fala różnych rzeczy i że możemy zgadzać się na to, że coś przychodzi. Na przykład przychodzi dzień i my go możemy spędzić i potem on odchodzi. To też jest, wiesz, jakaś fala na przykład czasowa, czy fala doświadczeń. Jedziemy gdzieś na wycieczkę i się cieszymy przed wycieczką, że będzie wycieczka, w trakcie wycieczki cieszymy się, że jest wycieczka i po wycieczce cieszymy się, że była wycieczka. I jest ten przepływ. I każdy element tego tego zdarzenia jest fajny, tak? I z finansami podobnie, wiesz, i z innymi rzeczami, czyli taki jakby w tym lęku, jak żeby sobie poradzić z lękiem, jest potrzebna otwartość na to, żeby różne rzeczy się pojawiały, żeby poszły też potem i że po prostu ty jesteś jako taki element tego i właśnie tu nie masz za bardzo dużo do kontroli, tylko jakieś elementy, żeby było bezpiecznie czy coś, ale generalnie to tak jakby puszczasz kontrolę trochę wtedy i płyniesz tak jak z rzeką trochę, z falą i coś przepływa i coś odpływa i w międzyczasie się nie boisz, nie? Nie ma lęku, tylko jest to, co jest. Jest po prostu zwykła rzeczywistość, na którą ty się zgadzasz i się otwierasz i też się zgadzasz, że coś się kończy na przykład, nie? Jak ktoś ma, wiesz, zaufanie do Boga, no to ma prościej, ale jak są ludzie, którzy nie za bardzo jakoś czują i rozumieją temat Boga i nie umieją tego tak nazwać, no to mówią o wszechświecie czasem. Na lęku tracimy, możemy tracić relacje, bo jesteśmy nieszczerzy, bo z powodu lęku nie powiemy prawdy. Na lęku możemy tracić tak, że zrobimy jakiś dziwny ruch finansowy, tak? I stracimy pieniądze. Albo nie zrobimy czegoś, bo na przykład jest super inwestycja, masz pieniądze, ale z lęku nie włożysz tam pieniędzy, bo pomyślisz sobie, że je stracisz. To jest taki lęk, który siedzi tutaj na karku i cały czas się do człowieka odzywa codziennie, w każdym momencie, kiedy on ma jakąś finansową rzecz do załatwienia. A to jest co chwila, bo idziesz do sklepu, płacisz tu w banku, tu coś, jakiś przelew. Cały czas masz jakiś kontakt z pieniędzmi. I jeżeli masz lęk finansowy, to on sobie mieszka właśnie tu na karku i on po prostu robi takie pik, pik, pik i co jakiś czas do rzeczywistości się przebija, a jak się nie przebija, to jest tam z tyłu i tak męczy, jako taki szum w tle. Czasem masz czas w życiu, gdzie masz więcej pieniędzy, czasem mniej. Ważne, żeby się umieć trochę dostosować do tego, że jak jest mniej, to sobie poradzisz, albo sobie masz perspektywę, że kiedyś będzie więcej, a jak jest więcej, to się cieszysz, a wtedy się dzielisz z innymi, albo chcesz pieniądze nie dla siebie na własność, tylko dlatego, żeby robić dobro dla świata. Wiesz, co jest ciekawe, że w tym wszystkim nie trzeba w ogóle myśleć o tym, że dajesz po to, żeby wracało, nie? Tylko po prostu jak dajesz, to masz jakby potem ten powrót fali, tak w taki naturalny sposób.
No i kwestie finansowe to też są ważne, żeby gdzieś tam się wymieniać, dawać sobie nawzajem. I one też pokazują, wiesz, relacje międzyludzkie, bo na przykład tak uczciwie patrząc, jeżeli masz lęk finansowy, no to się boisz, że sobie nie poradzisz finansowo i że nikt ci nie pomoże. A jak nie masz przyjaciół, nie masz ludzi wokół siebie, nie masz dobrych relacji, no to możesz mieć wrażenie, że nikt ci nie pomoże. Więc wiesz, ten lęk można zabezpieczać poprzez budowanie dobrych relacji z ludźmi i wtedy, no co się stanie, jeśli nie masz pieniędzy? No po prostu przyjdzie przyjaciel i ci ugotuje zupę i ci przywiezie. Albo pożyczy ci pieniądze, albo no coś, no nie wiem, pozwoli ci u siebie pomieszkać, jak będziesz bezdomny. Prawdziwi przyjaciele w takiej sytuacji pomogą tak, jak ty byś pomógł innym, więc budowanie więzi społecznych powoduje niwelowanie lęku właśnie. I tych finansowych, i tych innych też. Ćwiczenie, które mi przychodzi do głowy, to jest takie, że możesz sobie wyobrażać stan bez lęku. Czyli myśleć sobie, co by było, gdybym nie miała lęku. W ogóle, jakbym żyła, gdybym nie miała lęku. Albo jakbym sobie poradziła z sytuacją, która ma być jutro, gdybym nie miała lęku. Jakby to mogło wyglądać. I wyobrażasz sobie i się rozkoszujesz w wyobraźni stanem odwrotnym niż ci zapodaje mózg, tylko sobie myślisz, kurczę, właściwie może, można by było. Albo są ludzie, którzy tak mają, że nie mają lęku, no to wtedy jak oni to przeżywają? I wchodzisz w ich skórę i sobie wyobrażasz, że jesteś w tym stanie i chociaż przez chwilę odczuwasz siebie, nawet przez sekundę. Czujesz na chwilę, jakby to można było, że bez lęku, to by to było tak. Człowiek ma wybór i my jesteśmy wolną istotą z powodu wyboru. I te wybory niekoniecznie są w świecie właśnie materialnym, że mamy wybór, że pójdziemy w lewo lub w prawo, tylko mamy wybór, jak zareagujemy na jakąś sytuację, która nam się przydarza, nawet jak jest okropna. Tak samo jak mamy wybór, jak sobie wyobrażamy przyszłość. Naprawdę możemy wybrać. Czy wyobrażamy sobie przyszłość w negatywny sposób, czy w pozytywny sposób. To jest wybór. Po prostu możemy wybierać. I teraz jak ktoś ma dużo doświadczeń negatywnych, to myśli, że kolejne doświadczenia też będą negatywne i z automatu pojawiają mu się myśli negatywne na temat tego, że się coś złego zdarzy. I teraz, żeby stworzyć jakąś inną ścieżkę, to trzeba zejść z automatu i stworzyć jakąś równoległą inną ścieżkę. No i właśnie tu jest wybór, bo się okazuje, że można i że można wybrać. I jeżeli poczujesz, że możesz wybrać i zrozumiesz to tak naprawdę w głębi serca, że ty jako człowiek możesz wybrać, żeby być szczęśliwym człowiekiem, pomimo wszystkich doświadczeń, które cię spotkały, jest teraz tu, żyjesz, funkcjonujesz, oddychasz i możesz wybierać szczęście, możesz wybierać radość, możesz wybierać lekkie myśli, możesz wybierać. Można pomyśleć sobie, Że w tej sytuacji mogłabym się mniej stresować. I nie chodzi o wyobrażenie sobie takie, jak tam wcześniej mówiłam, że wyobrażasz sobie, że można by żyć bez lęku, tylko że tak. Jest jakaś sytuacja, że coś trudnego się wydarzy, albo że się teraz wydarza i możesz właśnie wybrać troszkę mniej stresu i możesz pomyśleć o tym, że możesz mniej tego lęku mieć. Tylko że to na początku nie jest łatwe, ponieważ ten wybór jest wysiłkiem wymagającym ogromu, ogromu pracy. No bo musisz z tego automatycznego umysłu wytworzyć zupełnie nowy umysł. Więc ćwiczyć i ćwiczyć i w ogóle wierzyć w to, że to, co ćwiczysz, jest sensowne i że to jest możliwe i tak dalej. A jak masz ćwiczyć coś, w co nie wierzysz, że tak będzie. Jeżeli ja mówię do kogoś, żeby pomyślał o tym, że coś mu się uda, wiesz, bo mówi ktoś do mnie, że ma lęk, czy że nie zda egzaminu. A ja mówię, no to ale pomyśl sobie, że może zdasz i że może ci się uda i że wszystko będzie dobrze. To ten człowiek w to nie wierzy. On naprawdę wierzy, że nie zda. Więc ma iść ścieżką, w którą nie wierzy. Ma pójść tam, gdzie nie wierzy. I właśnie o to chodzi, że tutaj trzeba się w pewnym sensie oddać, puścić i powiedzieć, dobra, zawierzam, idę tam, spróbuję. Spróbuję uwierzyć, mimo że nie wierzę. Spróbuję bez zahaczenia o tą jakby dowód rzeczowy uwierzyć, że może tak być też w moim przypadku. To jest niesamowite, bo tutaj właśnie trzeba szukać zupełnie gdzie indziej niż w naszym doświadczeniu, niż w naszym świecie i w naszej materii, tylko gdzieś bardzo, bardzo wysoko, nie? Sama świadomość wyboru jest uwalniająca i jak wiesz, że możesz wybrać, naprawdę to poczujesz, to już jest połowa sukcesu. To już może uwalniać i już możesz wtedy tak eksplorować tą nową ścieżkę. Jejku, naprawdę mogę? Naprawdę? A ten dzień mogę dzisiaj miło spędzić? Właściwie mogę mieć doła, a mogę mieć dobry dzień. Mogę wybrać naprawdę i trenujesz, nie? I sprawdzasz. I się okazało, kurczę, udało się. Miałam dobry dzień, mimo że coś tam mi się w pracy wydarzyło trudnego, tak? I ktoś to doświadcza raz, drugi, trzeci. I potem się okazuje, że właśnie wybiera swoją reakcję i swoje stany emocjonalne. Na przykład ktoś postanawia leczyć się z depresji i mówi, ja mam wybór. Mogę wchodzić w depresję jeszcze bardziej i mogę się leczyć z depresji. Mogę iść na terapię, mogę po prostu nową ścieżkę wybrać. Mogę. I ten ktoś tak od środka zaczyna, tak samo jak uzależniony człowiek. Nie, żaden uzależniony człowiek nie będzie się leczył dla kogoś.
Bo ktoś tam chciał. Tak prawdziwie się nie będzie leczył. Prawdziwe leczenie człowieka z uzależnieniem jest wtedy, kiedy on postanowi. Takie naprawdę prawdziwe jest wtedy, kiedy on postanowi i wtedy ma taką niesamowitą moc, żeby sobie poradzić z uzależnieniem, ale tylko wtedy. I tak samo z depresją, i tak samo z lękiem. I trzeba szukać tych różnych ścieżek, takich swoich własnych, bo na przykład coś, co u koleżanki zadziałało, u mnie nie zadziała. Ale ja mogę się nie poddawać i mogę myśleć, ale ja będę szukać, aż znajdę. I takie poczucie, że sobie z tym poradzę, że znajdę, że chcę, że pragnę. Jest tyle różnych możliwości, są filmy, ludzie mówią, tam pokazują. Albo po prostu, nie wiem, mogę się modlić, mogę coś kombinować, aż w końcu znajdę, bo chcę i wierzę w to, że to znajdę, nie? Fajne ćwiczenie jest takie, jeżeli bierze się zeszyt czy kartkę, żeby popisać samemu sobie, co teraz czuję, co bym chciała i piszesz po prostu swoje własne myśli po to, żeby zobaczyć w sobie prawdziwość tego, co jest ważne i prawdziwość własnych myśli, żeby przynajmniej przed sobą ich nie ukrywać. I to jest pierwszy krok bardzo ważny, żeby to widzieć. I wtedy budujesz kontakt ze sobą i świadomość siebie i rozszerzasz, tak jakby widzisz tą prawdę bardziej i stajesz twarzą w twarz z prawdą w obliczu samego siebie. I jak już to napiszesz i masz to czarno na białym, to już trudno się z tego wycofać. I nie chodzi o to, że podejmujesz decyzję, tylko że widzisz coś. I to jest krok poszerzania świadomości. Inny ruch to jest taki, żeby się na przykład pomodlić, czy poprosić o wsparcie Boga, porozmawiać jakby, czyli wypowiedzieć. Też fajnie jest w ogóle porozmawiać na głos, ale też można w myśli. Czyli zrobić jakąś formę takiego wyrzucenia tego, co jest w środku, żeby to zobaczyć samemu dla siebie też. Ale też jeszcze inna forma to będzie wtedy, kiedy na przykład zostajesz w ciszy dokładnie z tym, co jest, czyli taka medytacyjna forma, w której spotykasz się ze swoimi myślami. Bo ludzie czasem boją się ciszy, ponieważ boją się własnych myśli i boją się tego, co tam spotkają, ale tak naprawdę boją się siebie, boją się tego, co spotkają we własnym umyśle, bo my się i tak boimy tak naprawdę umysłu, nie? Swojego, czyli tego, co on wyprodukuje. No i w medytacji takiej w ciszy masz spotkanie z bolesnymi myślami czasem, czyli z prawdą, która jest, tylko tak jakby przed tobą czasem ukryta. Jak człowiek przez całe życie jest taki, ma taki tor uczuciowy swój, że jest albo ciągle ofiarą, albo ciągle mu się coś źle przydarza, albo właśnie jest zalękniony, albo ma jakiś schemat emocjonalny, który mu się powtarza, jakiś rodzaj krzywdy, wiesz, którą odczuwa. To najczęściej, jeżeli spotyka się w ciszy ze swoimi myślami, to spotyka się z tymi uczuciami i ma za zadanie jakby się z nimi uporać W taki czysty sposób. No nie za pomocą nałogu, że pójdzie się napić alkoholu czy coś i stłumi te uczucia, tylko spotyka się z nimi w pełni i dopiero wtedy można sobie z nimi poradzić, jak się je zobaczy tak do końca. Ale właśnie tego się ludzie boją. I tylko w swoim umyśle, tego spotkania tych uczuć. Więc może tak być, że na początku takich ćwiczeń, czy nawet modlitwy, czy medytacji, czy jakichś ćwiczeń takich, że piszesz sobie coś w zeszycie, jest masę bólu. Najpierw ból. Ktoś 10 lat jest w toksycznej pracy, 10 lat w toksycznej relacji, 10 lat robi coś, albo kłamie, albo robi coś wbrew sobie. Marzy o czymś innym, robi coś innego. I to jest, wiesz, takie jakby bardzo duże zapętlenie. I teraz ćwiczenie z wyzwolenia się z tego, żeby iść swoją własną ścieżką, jest czasem podejmowanie malutkich kroczków co do tego, żeby być bardziej prawdziwym w kierunku mówienia prawdy, mówienia, co się myśli. Powiedzieć komuś o lęku i to, wiesz, to tak jakby wypuszczasz napięcie trochę lękowe z siebie. Jak się bardzo boisz i powiesz o tym, że się boisz, to się boisz troszkę mniej, ponieważ już to powiedziałeś. Tak jak ze złością też mówiliśmy o tym, że jak się powie o uczuciach, które są trudne, to się one tak jakby wyskakują częściowo. Ja nie mówię, że to wiesz, że to już koniec tematu, ale jest to jakiś element. To musi być osoba bliska. Bo jeżeli to jest oprawca, który robi krzywdę, to powiedzieć mu o tym, że się go boisz, to możesz mu tam młyn, woda na młyn, nie? I możesz mu podać argumenty, żeby się go bać jeszcze bardziej. Jak to będzie narcystyczny, psychopatyczny człowiek, to powiedzenie mu, że się go boisz, to może nie posłużyć. Ale w związku bliskim, bezpiecznym, no to jest ważne, żeby powiedzieć, wiesz, boję się ciebie. Wiesz co, ofiara wydaje mi się, że ma dwa lęki. Jeden to lęk przed tym, że sobie nie poradzi sama, a drugi to lęk przed oprawcą. I ten lęk przed oprawcą jest tak silny, że znaczy w sumie jakby wygrywa któryś z tych lęków, nie? Znaczy w sumie to nie, no to jeszcze trudniejsza sytuacja jest, bo ofiara wychodząc ze związku z toksycznym człowiekiem, czy wyjdzie ze związku, czy zostanie, spotyka się z lękiem. Zaufać w to, że sobie poradzi, że są ludzie, którzy jej pomogą i pójść po pomoc i robić jakieś ruchy w takim zaufaniu, że to się uda. Czyli wiesz, znowu musi gdzieś tam wejść w jakiś rodzaj zaufania, to coś takiego i wiesz, i ma pomimo lęku robić jakieś ruchy. Jak ofiara żyje w związku z przemocowcem, to myśli, że to jest jedyna jej rzeczywistość i nie widzi perspektyw.
A nawet jak widzi perspektywy, to myśli, że te perspektywy są dla innych, a nie dla niej. I że to niemożliwe, żeby ona sobie mogła z tym poradzić. I wydaje się, że jest patowa sytuacja, że musi w tym zostać. Ale jak jest ofiara, wiesz, przepełniona lękiem jeszcze, no to jej się wydaje, że wszystko jest przerażające. I bycie z tym człowiekiem, i nie bycie z tym człowiekiem. Albo przerażające jest to, że ona się go boi, że on jej coś zrobi, jak ona pójdzie. No wiesz, trudne jest wyzwalanie się z bycia ofiarą w takim toksycznym związku. No, trzeba pójść do ludzi z tym i powiedzieć o tym, co się dzieje, mówić o tym oficjalnie, głośno i sięgać po pomoc i no w ogóle sobie dać taką w głowie perspektywę, że można sobie z tym poradzić i że właśnie tak, ty możesz sobie z tym poradzić. Tak jak każdy inny, kto z takiego związku wyszedł, po prostu ty też możesz, naprawdę. No i wiesz, jak kto do kogoś dotrze, że poczuje, że tak, to ja też mogę zrobić taki ruch, bo skoro inni zrobili, to mi się też może udać, no to wtedy ta perspektywa jest pierwszym krokiem, żeby zrobić jakieś zmiany. Wewnętrzna taka wskazówka, która mówi, żeby to robić pomimo lęku, ale to ciekawe jest, bo to wzmaga lęk i ludzie powiedzą, nie, ja tego nie zrobię, bo ja się boję. No ale nie wiedzą, że właśnie to jest ścieżka, tak? Ale to było o odwadze kiedyś, jak mówiliśmy, że potrzeba mieć odwagę, żeby poradzić sobie z lękiem. <laughs> Świetne. A potem on się zmniejsza właśnie, ten lęk. No ale to już kwestia wprawy. Trzeba to ćwiczyć wielokrotnie. Jak ktoś już wybrał swoją ścieżkę i zobaczył, że tam gdzieś za zakrętem już jest jego własne życie i własny wybór, to się potem okazuje, że jest lęku mniej i satysfakcji więcej. Takie mam ćwiczenie, które związane jest z takim patrzeniem w niebo. Po to, żeby łapać perspektywę. I można patrzeć w niebo w dzień lub patrzeć w niebo w nocy i łapać perspektywę wieczności.